Niech Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania.
Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus umiera na krzyżu, pod krzyżem stoi Jego matka. Pan Jezus myśli o nas i o Matce swojej. Pokazuje na nas Matce Bożej i mówi do niej. Powtórzymy te słowa. Mamusiu, to są Twoje dzieci. Następnie zwraca się do nas i mówi, powtórzymy, dzieci, to jest wasza matka. I od tej chwili Matka Boża jest matką każdego z nas. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie sobie, kto może. Kochani, wielkim darem i prezentem od Pana Boga dla nas są rodzice. Dlatego nie dziwi nas, że Wojtek Młynarski śpiewał: nie ma jak u mamy ciepły piec, suchy kąt, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, robi błąd. To prawda, bo tatuś i mamusia to dary od Pana Boga. Ale my także jesteśmy prezentem z kolei dla rodziców od Pana Boga. Wiemy o tym, że szczególną rolę w naszym życiu odgrywa mamusia. Dlatego nie dziwi nas, że czujemy się bezpieczni w pobliżu mamusi. Nawet niektórzy są przekonani, że najwygodniejszą poduszką to jest brzuch mamy. Jak się wciśniemy w brzuch mamusi, ona nas obejmie, zapominamy o swoich kłopotach, bo mamusia jest jedną z najbliższych osób naszego życia. I mamusia spełnia ważne zadania, przede wszystkim karmi nas. Czasem nam dogadza, prawda? Pyta się, co byś sobie, córeczko, zjadła? Synku, czego się spodziewasz na obiad? I mamusia wykonuje to, o co ją poprosimy. A także dzięki mamusi, tatusiowi chodzimy do szkoły, żebyśmy byli mądrymi Polakami i Polkami, bo takich ludzi oczekuje nasz naród. To też jest wielki prezent od tatusia i mamusi. Troszczą się o to rodzice, szczególnie mamusia, abyśmy byli czysto ubrani, stąd często się pranie dokonuje, w którym możemy z całego serca mamusi pomagać. I tu przypomina nam Pan Jezus ważną sprawę, że mamy jeszcze drugą mamusię. Dzisiaj w testamencie przed śmiercią nie myśli o sobie, chociaż tak bardzo cierpi, ale myśli o nas. A pod krzyżem stoi Matka Boża, dlatego słyszeliśmy, co Pan Jezus powiedział. I powtórzymy jeszcze, dzieci, to jest wasza mamusia.
Od Matki Bożej zależało, czy przyjdzie na ziemię Pan Jezus. Kiedy wysłaniec Boga przyszedł do niej i pyta się, czy chce zostać matką Pana Jezusa, Matka Boża rozważała. Gdy powiedziała nie, może do tej pory czekalibyśmy na przyjście Pana Jezusa, ale z myślą o nas Matka Boża powiedziała tak, chcę, żeby mój syn przyszedł na ziemię i zbawił wszystkich ludzi. I dlatego też rodzi Pana Jezusa w Betlejem, a w takim miejscu, do którego każdy mógł przyjść. Nie na dworze króla Heroda, bo tam byłaby kontrola, tylko właśnie w takim miejscu, gdzie i pasterze biedni przyszli, a potem także inni ludzie. Z kolei tak nasza mamusia pragnęła nas ofiarować w świątyni, czyli przyniosła nas mamusia do chrztu, kiedy Pan Jezus ma czterdzieści dni, przynosi go do kościoła i tam Symeon mówi, że Pan Jezus będzie światłem dla wszystkich ludzi, także dla pogan, a Matka Boża będzie cierpiała z Panem Jezusem, dlatego nazywa, nazywamy ją współodkupicielką. I chociaż Matka Boża uroczyście będzie nazwana Matką wszystkich nas pod krzyżem, to już wcześniej spełnia misję mamusi. Biegnie z Panem Jezusem, którego ma w sobie sto kilkadziesiąt kilometrów z Betle, z Nazaretu do Ain Karim, gdzie przebywa jej krewna, która za trzy miesiące urodzi Jana Chrzciciela. Idzie tam nie po to, by mówiła o sobie, będę matką Pana Jezusa, ale pomaga Elżbiecie swojej krewnej, pracuje, by ona spokojnie mogła przygotować się na narodziny Jana Chrzciciela. A kiedy jest zaproszona na wesele do Kany Galilejskiej z Panem Jezusem, to patrzy, czy czegoś nie brakuje i przypominamy sobie, że na prośbę Matki Bożej Pan Jezus z wody czyni wino, aby narzeczeni, a już teraz małżonkowie, nowożeńcy nie byli oskarżani przez gości, że brakło podstawowego płynu. Ciągle stara się Matka Boża być matką. Kiedy Jezus wstępuje do nieba, to ona modli się z apostołami, oczekując na przyjście Ducha Świętego. Daje przykład wierności Panu Jezusowi i tego uczy także apostołów. I chociaż Matka Boża została wzięta do nieba, to ona mówi, ja chcę być waszą matką i chcę przebywać na kuli ziemskiej. I znakiem obecności Matki Bożej w naszym życiu są sanktuaria, miejsca, gdzie są figury Matki Bożej, obrazy, które mówią, Matka Boża jest z nami. Tak jest w Lourdes, gdzie spotyka się z Bernadetką i tam właśnie stara się troszczyć szczególnie o ludzi chorych. Tak jest w Fatimie, gdzie trojgu pastuszkom też przypomina, jestem waszą matką, odmawiajcie różaniec, módlcie się o pokój, zgodę na świecie.
Jest obecna także w La Salette, gdzie dwojgu pastuszkom też przypomina o tym, że trzeba się modlić za wszystkich ludzi, żeby nie grzeszyli, a także w naszym Gietrzwałdzie. W szesnastym wieku Matka Boża po polsku rozmawia z dziewczynkami i prosi o to, żeby Polska była rodziną samego Pana Jezusa. No i oczywiście w Licheniu także przypomina o tym. Jestem z wami, pamiętajcie o tym, jestem z wami. A także w Ameryce Południowej, w Guadalupe, gdzież przypomina o tym, że życie jest największą wartością i nie wolno marnować życia ludzkiego, nawet nie wolno zabijać dzieci przed narodzeniem, bo życie pochodzi od Pana Boga. Nikt nie może tym życiem po swojemu dysponować. No i jest obecna z nami, jest obecna z nami, dlatego tutaj na Jasnej Górze przybyliśmy do naszej mamy. Każdy jest jej synem i córką, więc jesteśmy w drugim naszym domu. I możemy się cieszyć z tego, że to jest drugie nasze mieszkanie, kochani. Popatrzcie na Matkę Bożą i niech każdy uśmiechnie się do niej, powie: kocham Cię, Matko Boża, i dziękuję, że chcesz być moją mamą, chociaż czasem rozrabiam i nie zawsze jestem posłuszny Panu Jezusowi, to Ty mnie zawsze, a zawsze kochasz. I kochani, tak bardzo kochał Matkę Bożą święty Jan Paweł drugi. osiemnastego maja skończył sto lat, bo jest w niebie, więc nadal żyje. Gdyby był na ziemi, też byśmy obchodzili stulecie narodzin świętego Jana Pawła drugiego. I on tym swoim wezwaniem, cały Twój Maryjo, chciał powiedzieć, warto być synem i córką Matki Bożej. Ale przypominał nam na początku swojej posługi, a był także tutaj na Jasnej Górze kilka razy, że należy otworzyć drzwi Panu Jezusowi. A kiedy przybył do Polski w rok po wyborze, stanął na placu Zwycięstwa pod Wysokim Krzyżem w Warszawie, powiedział: przybywam, by dać świadectwo o Chrystusie. Bo słowami i czynami Pan Jezus jest przedłużeniem słów i czynów Pana Jezusa. My też możemy być przedłużeniem słów i czynów Pana Jezusa, bo w naszych słowach i czynach Pan Bóg dalej pisze historię zbawienia. I kochani, prosił nas Ojciec Święty za Matką Bożą, odmawiajcie różaniec. Tak się cieszymy bardzo, że jest z nami Madzia Buczek, która utworzyła kółka różańcowe i która jest przedłużeniem charyzmatu Matki Bożej. Prosi nas tak, żebyśmy przynajmniej każdego dnia jeden dziesiątek odmówili, prosząc o pokój i zgodę na świecie. I wreszcie, kochani, drugi wielki bohater to kardynał Wyszyński. On także piękne hasło dał. Wszystko postawiłem na Maryję i samemu Bogu należy służyć, czyli Panu Jezusowi. Czekamy na to, by oficjalnie ogłoszono go, że jest błogosławionym. Pandemia troszkę pokrzyżowała plany, ale możemy już go prosić o wstawiennictwo, bo na pewno przebywa w niebie. I właśnie on się bardzo związał z Janem Pawłem drugim. Święty Jan Paweł drugi powiedział, gdyby nie prymas Wyszyński, nie byłoby papieża Polaka. Razem współpracowali, kiedy po zamachu święty Jan Paweł drugi był w szpitalu, konał wtedy kardynał Wyszyński. Rozmawiali telefonicznie ze sobą i kardynał Wyszyński powiedział, wszystkie cierpienia ofiaruję za ciebie, Ojcze Święty. A Ojciec Święty powiedział, ja też będę księdza kardynała wspierał swoim cierpieniem i swoją modlitwą. I dlatego, kochani, nasze postanowienie, chcemy być ludźmi Różańca Świętego, tak jak Madzia Buczek. Chcemy odmawiać codziennie przynajmniej dziesiątkę różańca. To nasze postanowienie, aby przez nas podczas modlitwy pokój zaistniał na świecie. Bo o to nas prosi Matka Boża, Królowa Polski. Ona jest nie tylko naszą mamą, ale królową naszego narodu.
Alleluja i Alleluja i do roboty. Modlimy się o nawrócenie wszystkich grzeszników, żeby nikt nie szedł do piekła. O nawrócenie w Polsce też, żeby nikt nie szedł do piekła. Żeby ten diabeł, który mówi takie złe rzeczy i posługuje się ludźmi, żeby odszedł z Polski. Bo to nie ma żartów. Bo inaczej piekło, a my chcemy niebo, Matko Boża.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Radośnie, jako piłki. Dzieckiem Bożym jestem ja. Dzieckiem Bożym jestem ja. I jak radośnie. Dzieckiem Bożym jestem ja.